Witam was bardzo serdecznie z tej strony GOZiomek, a to jest głosowanie na moje nowe intro. Mam nadzieję, że wszystkie intra wam się spodobają. I na czym to będzie polegać? Każde intro będzie miało swój numerek, który będzie oczywiście pokazany. No i swoje propozycje możecie dać w komentarzach. Mam nadzieję, że ktokolwiek coś napisze, bo przecież w ogóle komentarzy prawie że nie dajecie. No i mam nadzieję, że ktoś to zobaczy, że ktoś napisze, jakie by wolał intro, żebym miał. No i tak dalej. No i cóż, ja tutaj już nie będę nic więcej mówił, po prostu patrzcie, jakie są tutaj intra.
It's upon them program.